To znowu ten duch! Do garażu! O! O nie, co ja narobiłem? O!
Spychaczu, już spokojnie, to tylko ja i Filip.
A myślałem, że Filip jest duchem, wiecie?
Ach, co wy tu w ogóle ro... O nie! Siłowniki wgniecione i popsute!
Wszystko moja wina.
Nie, to ja dałem plamę. Wygoniłem spychacza i kazałem mu spać na dworze. Potem zapędziłem go aż do warsztatu, Bob. Przepraszam, spychaczu, byłem naprawdę strasznym gościem i zachowywałem się bardzo niemiło.
Nic nie szkodzi.
Trochę potrwa przywiezienie siłowników. Jak mamy dokończyć twój garaż, zanim burmistrz Snipe przyjedzie do nas z wizytą?
Szkoda, że nie jeździsz tak wolno jak ja. Mnie całe wieki by to zajęło.
Wiesz, chyba właśnie podsunąłeś mi rewelacyjny pomysł.
Proszę bardzo, Filipie. Czyściutki i gotowy do drogi.
Dziękuję, Bob.
Czy wszyscy wiedzą, co mają robić w akcji Coraz Wolniej?
Tak!
Damy radę?
Tak, damy radę!
Tak, damy radę!
No, zdaje się, że wszystko działa.
Dziękuję, Marto.
Cóż, widziałem wasze zdalnie sterowane drzwi, wasze zdalnie sterowane światła i zdalnie sterowaną toaletę. Co jest ostatnią niespodzianką, pani Madison?
Mój nowy garaż dla Filipa.
Hmm, Filip też powinien być zdalnie sterowany, bo przyjazd tu zajął całe wieki.
Słyszałam, że dzisiaj rano na drogach były przerażające korki.
No dobrze, panie burmistrz, gdzie nowy garaż? Na pewno muszę coś tutaj przycisnąć? O, co się dzieje?
O!
Czy to trzęsienie ziemi? Dziękuję, Bob. O, co wcisnąć, żeby zjechać na dół?
O! Ja chcę na dół.
Ale to chyba nie powinno tak dziwacznie działać.
Moim zdaniem garaż działa idealnie.
Filip!
I co myślisz?
Och, Bob, okienko drive-thru w moim barze z koktajlami będzie naprawdę cudowne.
I będzie gotowe do otwarcia przed wieczorem, tatku.
Świetnie! Zaprosiłem już na wieczór rakiety miasteczka jako moich pierwszych gości. Do zobaczenia później!
Do zobaczenia!
Bob, mogę im już powiedzieć?
Dobrze, drużyno, zanim zaczniemy, Leo chce wam coś powiedzieć.
Co takiego?
Że dzisiaj chcę was nagrywać, gdy będziecie budować drive-thru.
Film! Zawsze marzyłam, żeby zagrać w filmie.
O, czemu? Czemu chcesz nagrywać?
Robię taki projekt szkolny. Muszę sfilmować budowę od początku do końca. No dobra, Bob, zaczynamy.
A?
Uśmiech, dużo entuzjazmu i akcja!
A dobra, ym, damy radę?
Tak, damy radę!
Ta drużyna Radeta pracuje razem wciąż. Wiele różnych zajęć ma i jak rodzina są. Przybij piątkę im i klaszcz, razem z nimi klaszcz. Pomocne przyjacielskie dłonie do pracy rwą się dziś. Drużyną są, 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 są. Przybij piątkę im i klaszcz!
Bo ja nie tylko kopię i zagarniam. Przewiercam się przez twardą ziemię i kruszę twarde kamienie i lubię myśleć, że jestem gwiazdą ekipy Boba.
O, koparko, to było świetne! Kamera cię po prostu uwielbia. Bardzo dziękuję.
Jej, kamera, kamera po prostu mnie uwielbia. Uuu, hejka, jestem koparka. Kamera mnie uwielbia, bo mam ogromny talent i wygląd najnowszego sportowego wozu. Zaraz, skoro kamera aż tak mnie uwielbia, to powinnam być gwiazdą w tym filmie, Leo. Mm. <laughs>
Planuję poukładać sobie w końcu te opony już całe wieki.
Wiesz, Krzysztofie, gdy zbudujemy magazyn na opony, to wreszcie przestaną walać się pod nogami.
Fantastycznie!
Uważaj, Bob!
Złapię ją!
Uff, dzięki, Bob. O mało mi nie uciekła.
Dzień doberek.
Dokąd się dzisiaj wybieramy, Bob?
Tuż obok, do garażu Krzysztofa.
Krzysztof!
Lubimy Krzysztofa.
Wybudujemy mu magazyn na opony, żeby wszystkie zapasowe opony leżały w jednym miejscu.
No właśnie, dzięki temu niektórzy ludzie nie będą się o nie potykać.
Tacy ludzie jak ty, Leo?
Eee, mm, tak.
Ciężarówka? Ale my mamy materiały potrzebne nam na dzisiaj.
O, ale to są podstawowe zapasy, Bob. Deski, cement, żwir i cegły.
O.
Przecież ta dostawa miała być dopiero jutro.
Przyjechała wcześniej niż myślałem, Marto, i nie mogę jej odwieźć, a to dopiero pierwsza partia.
Spokojnie, poradzimy sobie, ciężarówko. Marta, koparka, betoniarka i ja pójdziemy do garażu i zaczniemy budować magazyn na opony, a Leo, dźwig i spychacz rozładują tę dostawę. Damy radę?
Tak, damy radę!
Ta drużyna Radeta pracuje razem wciąż. Wiele różnych zajęć ma i jak rodzina są. Przybij piątkę im i klaszcz, razem z nimi klaszcz. Pomocne przyjacielskie dłonie do pracy rwą się dziś. Drużyną są, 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 są. Przybij piątkę im i klaszcz!
Mnóstwo świeżutkiego, trzeszczącego żwiru do mojej łyżki. <laughs> O, Kiciu! Ostrożnie!
Spychaczu, mieliśmy odkładać wszystkie rzeczy na miejsce, a nie robić większy bałagan.
Przepraszam, ale Kicia stanęła mi na drodze dźwigu. Musimy być przy niej bardzo ostrożni.
Jedzie druga partia zapasów, Leo.
Dobrze, ciężarówko.
Jak dziś pamiętam, któregoś razu dostarczałem zapasy na Saharze. Był taki upał, że prawie roztopiły mi się...
O, Kicia!
A, trzymaj się, Kiciu! Ostrożnie!
Leo! Kicia utknęła na dachu!
Hej, Kici, Kici, Kici! Kiciu, ja cię złapię, no chodź! Koty świetnie skaczą. Uch, ech, ja tak specjalnie.
O! Nie dam rady dalej pracować, jeśli Kicia będzie wchodziła pod koła. Mogłem jej coś zrobić.
Może zamknę ją u Boba w kuchni, tam będzie bezpieczna.
Jej! Spójrzcie na ten ogromny teren. Całe mnóstwo miejsca na budowanie. Mogę zacząć kopać, Bob? Mogę, mogę, mogę.
Nie tak szybko, koparko. Nie chcielibyśmy zniszczyć tej pięknej okolicy.
A, no oczywiście, Bob. To co tu budujemy? A? O!
Jejciu!
Dzień dobry, kochani.
Cześć, Henryku.
Właśnie robię Iskierce małą rozgrzewkę przed dzisiejszym wyścigiem. Trasa biegu przełajowego będzie gotowa?
Oczywiście, że tak.
Jaki bieg przełajowy? Co to jest?
Bieg przełajowy to taki konny wyścig po calutkiej okolicy, spychaczu. Skacze się przez mnóstwo przeszkód i to w jak najkrótszym czasie.
O!
Dlatego dzisiaj wybudujemy ostatnie duże przeszkody, które koń będzie musiał przeskoczyć.
O, nie ma nic bardziej fascynującego niż unoszenie się w powietrzu, gdy przeskakuje się przez wysokie płoty i głębokie rowy.
O, to musi być wspaniała zabawa!
No i jest! Będzie cudownie! Jedziemy, Iskierko?
O, chciałbym umieć skakać jak Iskierka.
Nam się to nie uda. My się do tego nie nadajemy, spychaczu.
O.
Dobra, kochani, damy radę?
Tak, damy radę!
Ta drużyna Radeta pracuje razem wciąż. Wiele różnych zajęć ma i jak rodzina są. Przybij piątkę im i klaszcz, razem z nimi klaszcz. Pomocne przyjacielskie dłonie do pracy rwą się dziś. Drużyną są, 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 są. Przybij piątkę im i klaszcz.
Iskierka na pewno będzie zachwycona taką przeszkodą, Bob.
Uhu! Uwaga, próba!
Trzymam cię!
Dzięki, Bob.
Może ja przetestuję przeszkodę?
Nie, spychaczu, to raczej nie jest najlepszy pomysł. Jesteś za duży, żeby przeskoczyć tę podkowę.
Ale ja na pewno umiem skakać, Bob. O tak!
No, i jak ci idzie skakanie?
O, widzicie? Skoczyłem!
Eee, chyba odrobinkę się ruszyłeś.
Akurat mrugnąłem i nie widziałem.
O.
Dobra. Ja już to dokończę, Leo. Możesz się zająć drugą przeszkodą?
Tak, no jasne, Bob. Idziemy, kochani!
Lady Mruczko, natychmiast zejdź tu na dół, młoda damo.
Kolejna akcja. To mój szczęśliwy dzień. Nic się nie bój. Super koparka tu jest. Pach, pach, uhu! Uratowała cię. Ups, no to jeszcze raz.
Dzięki, koparko, ale to chyba nie będzie konieczne. Lepiej pójdę po jakąś drabinę.
A. O, żadna akcja mi dziś nie wyszła jak trzeba. Może ktoś jeszcze będzie potrzebował pomocy w parku. Ups, wybacz znaku.
O! Ta budka spadnie i zrobi komuś krzywdę! Super koparka na ratunek!
Ostrożnie, koparko! O, auć!
Ja ją uratuję! Szybsza niż pędzący traktor! Silniejsza niż... O! A! O! O, o! Au!
Nie ruszaj się, koparko! Zaraz cię wyciągniemy!
O! Ale superbohater powinien być odważny i silny. Jego nigdy nie trzeba ratować. Jestem super zerem.
Ale prawdziwy bohater nie potrzebuje supersiły i odwagi, koparko. Prawdziwy bohater myśli, zanim zacznie działać.
Dzięki, Marto. A skąd tyle wiesz o superbohaterach?
Wiesz, ja... Em...
Mm. Halo? O, witam, pani burmistrz.
Dzień dobry, Bob. Chciałam tylko powiedzieć, że jadę już na premierę z panem Błyskawicą. Do zobaczenia!
O nie! O rety, jest, jest bardzo niedobrze.
O, rety. Niby jak mamy zdążyć naprawić ekran na czas?
Hmm. O, a może użyjemy tego billboardu jako ekranu?
To jest naprawdę super pomysł, koparko! No dobra, damy radę?
Tak, damy radę!